Panowie, rozkładam ramiona, jestem samolotem.
Jezu, myślałem, że powiesz coś innego.
A także lecimy z kolejną mapą od widzów, którą będziemy dzisiaj oceniali. Oczywiście w takim samym składzie Hogaty, Shepard, Bartek oraz Sylwester.
Hejcia!
Myślę, że tutaj możemy niestandardowe Bati wziąć, bo to jest...
Czym jedziemy? Niestandardowe bati?
Tak.
Tak, z tego względu, że twórca na wcześniejszych mapach nie udostępnił takiej opcji na zmianę.
Dobra.
Tutaj była udostępniona opcja niestandardowych pojazdów, więc możemy na nich spróbować. Oczywiście może być to trudniej, może być łatwiej, przez to nie wiadomo. Spróbujemy na niestandardowych, na niestandardowych, tak.
<clears throat>
Tak.
No bo na standardowych robiliśmy wcześniej. Także zobaczymy, jak mapka od innego twórcy będzie wyglądać. Ale powiem wam, że widać u tamtego twórcy trzech mapek widać to, że robi to jedna osoba.
O!
Widać taką
Że no, powtarzalna jest.
<laughs>
konsekwencję w tych, tak, konsekwencje w tych stuntach, czy w rzeczach. Czy jak były dwie mapki na te 20, to były podobne też rzeczy jakieś. No czuć po prostu, że to właśnie jedna osoba zrobiła i było to ogólnie mapki na
Ma ten punkt?
Dobrze wyszło tym mapką.
plus jak najbardziej.
Ktoś ma ten punkt?
Dobrze tym mapką wyszło właśnie to.
Tak. Dobra, cyk, tutaj kolejny
No!
Tam z przodu.
checkpoincik.
Wow! Jestem!
Widzę, że takie stuncioszki tutaj.
Lightowy przejazd na razie taki w sumie jest.
Ta, na razie lightowe stuncioszki. Kilka widzę rzeczy, które można od dołu wziąć, ale...
Czekaj, bo się wybić nie mogę tutaj na tym.
O Jezu.
<laughs> Okej, dobra.
Na barierce się muszę rozpędzić. Zaczyna się tam?
Teraz przejazd tutaj.
Stój! Aj!
Aj, aj, aj.
Czekaj, bo mi się znowu...
Jaki to jest respik?
Jezu, czego mi się nie wybija na tym?
Ale ogólnie bardzo, bardzo muszę pochwalić tego twórcę, ale widzę, szczerze powiedziawszy, nawet po pisaniu na PW, widzę, że to jest jakiś ogarnięty ziomeczek, także...
Czekajcie, nie rozpędźcie się, rozpędźcie.
<laughs> Wszyscy na ticie.
Łapię wam tu punkt?
<laughs>
O, fuck.
Nie, nie mamy. Masz?
Mam.
Nie. O, mam.
O, mam.
Ja musiałem po prostu po ścianie, nie? To tylko po ścianie.
Tak.
A, bo to następny punkt jest na ziemi. Jezu, po co ja klikałem?
No.
<laughs>
O, ale tu jest spokój, ja...
Dobra.
Wow!
Kilka bliskich punktów obok siebie. Punktów mamy ogólnie 18.
Jezu, skoczyłem na samą górę za pierwszym shotem.
Czy czeka nas jeszcze coś skill testowego?
Wow.
O Jezu, to trzeba było na dół. Ale tu fajnie można było się odbić.
Ej, Sylo, ej, ciebie to nie... Ale ci fartło się.
To ja wskoczyłem na samą górę, zatrzymałem się na punkcie i zjechałem na dół.
Ej, bez kitu, ale cię teraz nice. Stary, ale wiesz, co tutaj było?
Tak wiesz, tak perfekto.
No wiem, ale wiesz, co to było? To moje spowalniacze.
No.
Ty na spowalniaczach się
Te
A, to wszystko ominęło mnie.
Jaki farciarz?
boosty na moście jak coś, panowie, te
Ja.
No.
No, co?
boosty na moście nie są potrzebne moim zdaniem. <laughs> Z nich fajnego stunta można byłoby palnąć A, <laughs> to już.
Koniec mapki?
Okej, krótka mapa, taka podstawowa. Myślę, że też ją powinniście ukończyć za chwilę. Zaraz ją ocenimy, zobaczymy, jak tam chłopaki sobie będą radzili. No nawet nie było chyba trudnego momentu, że najtrudniejsze to jest wjazd tutaj po żywopłocie.
O!
Dobra.
Który powinniście zrobić po prostu jadąc wolno,
Ja nie mogę, no.
Po
stojąc przed żywopłotem na
Nie mogę.
żywopłocie?
wprost.
Po
Tak.
Ja tam
żywopłocie?
Nie mogę, no ja
Ale
żywopłotu nie widziałem żadnego.
nie mogę.
przecież Sylwester się na tym wybił i zrobił to za pierwszym razem?
A, to ja się wybiłem od razu na punkt
No ja nie mogę.
Tak, a ja mi idealnie, wiesz, tam
i ten.
Ale ten żywopłot to po prostu leciutko po nim wystarczyło na TT, no.
spowolniło i wjechałem. Proste, ale nie, to było proste, nie, to było masa...
Ja pełnym speedem podjeżdżałem.
Ja widzę po Bartku, że się męczy z tym żywopłotem.
Tam jest bardzo...
Ja pełnym speedem podjeżdżałem centralnie na samej górze na punkcie wylądowałem, także się zatrzymałem na
Ta, męczę się właśnie, gumiany.
Nie, tam jest po prostu dużo możliwości zrobienia tego, to jest spoko.
nim. No.
To znaczy, no teoretycznie powinno się zrobić, że
Dobra.
A, no dobra, zrobiliśmy wszyscy po swojemu tak naprawdę.
podjeżdżasz pewnie lekko i ten, nie?
No.
No, okej, dobra. To szybka mapka, szybka ocena, proszę państwa. Niech zacznie Sylwester.
Ósemka, fajny, szybki przejazd, przyjemny, bezproblemowy.
Shepard.
Też 8.
Bartek.
Cześć. <laughs>
Można było tam na mecie coś troszkę, wiesz, pokombinować bardziej.
Ja dam 6 z tego względu, że mapka no była szybka, jasne, może 6,5 na pocieszenie jakieś, coś takiego.
Ty, patrz, Sylo, jak ciągniemy.
Ale nie dam więcej z tego względu, że mapka ani nie była ładna, jeżeli chodzi o estetykę.
Kurde bela.
Te punkty były też ponarzucane, no w porównaniu szczególnie tych wcześniejszych. Tamte były naprawdę podniosły poprzeczkę. Kilka punktów, które w ogóle nie musiały być tak ułożone. Te boosty na moście, które też były kompletnie niepotrzebne, no i wiadomo, no to jest później kilka punktów obok siebie położonych tylko po to, żeby wjechać na metę. Tak naprawdę dosłownie wykonaliśmy 5-6 skoków wykonaliśmy w minutę.
W sumie coś w tym jest.
I to było tyle.
No.
Więc no to w ten sposób.
Taka podstawowa mapka dla santerów jakby, nie?
No ale jest na plus, nie ma jakoś tak, że na minus czy coś, no 6 z
Żeby się nauczyć.
Ja dzisiaj dobre oceny daję, dzisiaj mam jakiś dzień taki
plusem. Także...
Ja powiem
dobry.
Dzisiaj ja patrzę.
tak, to jest
Okej, kolejna mapa od kolejnego twórcy. Tutaj są pojedynczy twórcy na pojedynczych mapach aktualnie. Także zobaczymy, jak tym razem poradzi sobie nasz twórca z daną mapą. Lecimy, proszę państwa. T20, ta pełna moc.
Pełna moc. Ja przed chwilą się
Dobra.
Oj, do przodu!
w realu samochodem przejechałem, to teraz gość.
Sylo!
Bartek!
Żebyś nie wtrącił... Trzeba! <laughs>
Pełna moc. Poszła.
Dobra, powoli, Hogaty, powoli.
O Boże!
Poszła pełna moc.
O Boże!
A.
Co to miało być?
Ale Bartka tutaj...
Ty gnojaku.
<laughs> Poszła pełna moc, no.
Zapamiętam!
Ja przed chwilą w
<laughs>
Fajne to było, ale to było
prawdziwości się autem
Zapamiętam!
fajne, fajne to było.
przejechałem, to teraz wiem, co to pełna moc znaczy.
No co? Chcesz powiedzieć,
Zapamiętam!
Wiesz też, co znaczy policja jadąca obok ciebie?
że ja...
Tak, jechała z tyłu.
Sylwester, czy chcesz powiedzieć, że przekroczyłeś prędkość 2 km na godzinę, ty
Nie
O nie!
zbóju?
przekroczyłem prędkości w ogóle, bo policja za mną jechała, więc co mogłem przekroczyć?
No, no właśnie, i bardzo
Uuu.
Oni chcieli przekroczyć,
dobrze.
Jechałeś za wolno, mówisz?
bo mnie wyprzedzali. Tak, za wolno jechałem.
Typek.
O kurde.
Korkowałem miasto. <laughs>
Jezu, tu był ten, drzewo.
Tak.
O fuck!
Ale cię...
Musiałem drzewo ominąć po prostu w ostatnim momencie, bo poleciałem sobie na lewo, patrzę drzewo, no to cyk, w prawo
O! O, ty!
Ja nie czuję, że rymuję.
A co to tam na górze?
i na siano.
No fajnie, właśnie coś fajnie wygląda, dlatego tam jadę szybko, żeby
O! O! Ładne,
Gdzie to
zobaczyć to.
Co tam jest,
tam?
no.
jakiś przejazd inny?
Właśnie.
Tak.
Ładne tu, ololo.
A, ta strzałka tak dziwnie była ustawiona w ogóle.
Sylwester.
Ej, co to jest na górze bez kitu?
Jakieś zakręciło mnie na latarni.
Właśnie, wow! Jakiś
Tak
Mówię, fajnie to
wallride widzę.
patrzę.
wygląda, dlatego szybko tam jadę to zobaczyć.
Wallride widzę. Buzię widzę.
Bo za chwilę zamkną mi tą
O Boże, widzę to.
Tęczu.
trasę.
O, dobra. Mamy to już. Wjazd, panowie.
Dobra, prosty
Ta bez kitu.
Zaczynamy zabawę.
wjazd.
Ta, bez kitu, mordo.
Zadyma fiu.
O, ej, ładnie, ładnie, fajnie jest ten bus ustawiony, tak idealnie, że się na niego ląduje.
Ta, bez kitu. Tak.
Panie.
To jest spoko. O! O!
Jaki buścik?
W topa?
Ale...
Nie udało się punkt
Co tam się stało?
Masz, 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 masz.
złapać, ale już myślałem, że topa będzie. Ta.
O!
Jedź!
Aż dziwne, boostery na...
Ale te slowy są źle założone.
O.
No.
Bo wystają z ziemi.
O,
A one chyba nie mają wystawać z
Zderzyliśmy się z Shepardem.
ej, tu jest...
ziemi.
Jak to... Ej!
Ale kozak. Wypadł Shepard!
Ładne!
Dobra, spróbujmy.
Dobra.
Ładne. Jedziesz, jedziesz, jedziesz.
Co teraz?
Ładne.
Pełna moc.
A! Jest też troszeczkę źle
Uwaga, booster...
Slow tam jest.
założona tata do rury.
Ile tych
Ta rampka.
Trafiłem!
slowów tutaj, ty?
No, ja się odbiłem od rury.
Ja też, właśnie.
Z tej rampy było źle
Tak.
Nie, ale tam wymanewrujesz
założone do rury.
Nie, ale to luźno, to się zdarzało.
dobrze i masz wszystko. Tak, to jest akurat, nie.
Ale jeżeli pojedziesz górą, ale pojedziesz normalnie środkiem czy bardziej do
To tam końcówkę
O nie.
dołu, to wpadniesz w rampę z
rury to zaliczasz.
O nie, o nie.
powrotem, no. Ona jest po prostu źle wyprofilowana,
O nie, te
Te slowy są za
jeżeli o to chodzi.
slowy są, nie, nie, za mało są schowane.
mało schowane.
<laughs> No, to jest to. To już widzimy, z czym mamy do czynienia. O, ten slow jest spoko założony.
Ten dalej źle.
Pierwszy slow. <laughs> Ale
Zaraz
Ten drugi cię obróci.
czuję, bo no tak jak mówiłem, ja wiem, no ja właśnie chciałem powiedzieć, że ja tę mapę
zobaczysz źle założone slowy, ty.
Drugi cię obróci na pewno.
widziałem już, no przejeżdżałem, więc wiem, że tu są źle założone slowy właśnie. Bo są slowy po prostu, które odstają i blokują samochód
Tak.
Tak,
cały.
Ta obrotówę Shepard
ale
No, no, no.
zrobił tam.
raz było coś takiego na tym zjeździe w dół, więc...
Nieraz, nieraz.
A to tylko raz
Każdy slow jest tak założony.
Nie. Bo raz cię obróciło, ale źle
No.
No tak, to mówię,
założone są tam prawie wszystkie.
No, no, no.
że tylko raz, na tych zjeździe w dół.
One pod mapą powinny być bardziej, także nawet ich nie czujesz, jak przejeżdżasz.
No, one powinny być na mapie, a nie nad mapą, bo one są nad.
Tak, tak.
Każdy ten slow jest nad, a nie każdy boost nas tak wybija, żeby być do przodu od tego, nie?
O.
Po prostu, bo jeśli jest jeszcze w ten sposób, to okej, ale...
I meta.
Czy metka jest zaraz? No tak. Czyli prosty już dojazd tak naprawdę
Ej, co jest?
A Bartek właśnie, to jest ten slow nieudany.
do mety.
Ten
Bartek uderzył w slowa?
Tak.
Tak, właśnie mnie zrobiło o 180 stopni, kurde.
W slow motion?
Tak.
<laughs> Buściksy i cyk do mety.
Dalej widzisz, się porzuciło.
Dobra, szybka ocena, proszę państwa.
No tak.
Sylwester?
Ja daję szósteczkę, bo błędów dużo na mapie, ładnie może wyglądała, ale taka z błędami,
Taka nijaka.
taka bez szału. Przejeżdżasz i jest takie bez szału, no.
Shepard?
9. Z uwagi na to, tak naprawdę jedyne, co mi się dało we znaki, to tylko te spowalniacze, ale to w sumie to tyle. Bo ładna była ogólnie. I szybka.
Bartek?
6,5. Nie podobała mi się. Taka nijaka była dla mnie.
Znaczy nie.
Ja zostawiam tutaj na tej mapie 6,5, bo była lepsza, w sensie była dłuższa, była ciekawsza niż mapa poprzednia, ale miała błędy w porównaniu do tamtej mapy, takie z odstającymi właśnie tymi slowami, czy z tymi niewyprofilowanymi dobrze wjazdami.
<clears throat>
Nie wiem, ja tu dałem szósteczkę, bo w poprzedniej mapie było takie, wiesz, wow.
Ja widzę Michał.
O Jezu, leci najlepsza piosenka w tle. Dobra, proszę państwa, kolejna mapka, którą będziemy przechodzili oczywiście od widzów.
Tan, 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 tan.
Ten autor wykonał też drugą mapę, która miała polską nazwę. Niestety, drugiej mapy prawdopodobnie nie zagramy, a jeżeli ją zagramy, to pokażę ją wam tylko tak po części, ponieważ druga mapa wyszła dużo gorzej i była po prostu mega na koniec irytująca. Niby nazywa się Odnajdź drogę, a
Sorry.
Bartek.
znalezieniem drogi nie jest problem, tylko z tym, że to jak to wszystko tam jest założone na tej mapie.
Przepraszam.
Zresztą mówię, może odpali nam się, zobaczymy, czy uda nam się ją dzisiaj jeszcze odpalić, ale jeżeli tak, to wam pokażę, o co chodzi, jeżeli nie, no to musicie mi zaufać na słowo. Wszystkie mapy te w sumie grałem oprócz jednej, także to, że jedną odrzuciłem mapę, to
A też wam się kopci auto, że nic nie widzicie?
Tak.
znaczy, że już coś musiało być. Nie halo. Także okej. Lecimy. Teraz tak, przejazd.
Się kopci, to ja nic nie widzę.
Powiem wam, że ta już ma duży plus ode mnie za pomysł sam.
Nie, nic nie kopci. No, ciekawy pomysł.
Przeskakiwanie pomiędzy tymi właśnie.
<laughs> Przepraszam.
W powietrzu to jest wszystko założone.
Sylo! Sylo!
Ja nic nie widzę, bo ten dym mam na sobie, no.
Przepraszam,
Jaki
Jaki dym masz na
Sylo.
dym?
sobie?
Jaki dym?
A mi się cały czas auto dymi, tak jakbym z teleportu wyskoczył.
Co?
A, to ty masz buga tego. Oj, to tobie się będzie źle przechodziło w takim razie.
No.
Nie, bo nic nie widzę.
Oj, Sylwester nie będzie dobrej noty wystawiał.
Ale to nie mapa. Ale to nie mapa, tylko GTA. <laughs> To już
No.
No to GTA, to GTA pewnie.
teraz halo. No! Sylo! No rany boskie!
A ja nie widzę nic, no to nawet nie wiem, gdzie jestem wstecznym czy przodem.
Na lewo.
<laughs> Jedziesz prosto teraz, Sylwester. Nie, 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 nie.
Prosto w sky.
Dobra.
O kurde.
Co się stało, Bartek?
A nie, prawie bym się wyrąbał, ale jadę dalej.
Okej, ten buścik tak lekko zwodniczy, można powiedzieć.
Odrobineczkę.
Sylo.
Weź tu traf coś, no.
No, bo ja sobie jadę, a Sylwester tak, jak taka ślepa kura, wiesz, tak jedzie i tak.
<laughs> No. Od lewej do prawej.
Tak, tak, tak.
Nie no, w miarę i tak ogarniam, to nie jest tak źle, ale...
Dobra, cyk.
To tak jedzie mniej więcej.
Jezu, zwierzyniec.
Czy mamy jakąś kurę tutaj na TeamSpeaku? Halo?
Ta.
Sylo, ominąłeś punkt.
Kurczak mały.
Wiem o tym właśnie, teraz zauważyłem.
Chłop wybuchnie.
Co ty? Jak to? Ty, Bartek, wjechałeś w coś, co wybucha w ogóle na tej mapie?
Tak.
To jest właśnie... Jechanie z Bartłomiejem na mapach jest piękną sprawą, bo on odkrywa mapę w taki sposób, jak nikt by w życiu tego nie zrobił.
Jakim cudem? Ta. Dzieją się rzeczy, o których nie miał pojęcia nawet autor, że się mogą dziać.
Tak. Tajemnica, o której wszyscy wiedzą. Rozumiesz, mordo, o co chodzi.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Pozdro dla osób, które wiedzą, o co chodzi.
Ale wszyscy się boją tego wypowiedzieć. O fuck.
To w Falloutie było 76, tak?
Okej. Nie, to nie jest ten Harry Potter.
Tak, dobrze, Sylo, dobrze. Tak,
Harry Potter.
Wiedziałem to w tamtej grze.
dobrze.
Dobrze, Sylwester. To najlepsza gra RPG.
Okej, teraz tak, przejazd tutaj i
<laughs> Kappa.
Uwaga, lecę!
teraz ta... O Jezu.
O! Ej, ale te okręgi to fajne są.
Bartek leci!
No, przyjemne.
Ładne były.
Jezu, jaki fart.
To fajne, weź to okręgi przejedź, jak masz zadymione pół mapy na żółto.
No ale to nie wina już twórcy, tylko GTA.
<laughs>
To pisz do GTA. Ocen GTA na 6.
Oceń GTA, dokładnie.
Jak mam tam przyjechać to? Halo. A to na dół mam
O, Sylo,
Ale się
zjechać?
bo...
odbiłem śmiesznie tym Rastonem.
Na dół mam zjechać?
Szczerze, ta mapka mogłaby być chyba też na sportowych, na super samochodach w sensie.
Tak. Hejka.
Też byłaby spoko. Nawet byłaby może lepsza trochę
Uwaga!
Wow!
na super samochodach.
<laughs> Tak to ja.
No nie! No nie! No nie!
A, to jest tylko element
Shotgun.
Nie, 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 nie.
dekoracji. Cyk.
Gdzie ten punkt jest tutaj, na górze?
Cyk.
A to trzeba wiedzieć gdzie.
O.
Aha.
Ja wiem gdzie.
Porobione.
No to ja jak daję kamerę do góry, to nic już nie widzę, no.
No zjedz
<laughs>
Po prawej jedź prawą stroną.
sobie, Sylwester! Zjedz sobie w dół, no.
No tutaj, dobra.
<laughs> To dużo mu powiedziałeś na tych, jak tam trzeba do góry wrócić, Shepard.
Ale no on ma na dole przecież punkt. Pod tym wszystkim, pod loopingami.
No ale później do góry jest z powrotem punkt. Czy ty jeszcze nie jesteś na tym punkcie?
Co? Nie jestem jeszcze na tym punkcie, nie wiem, o co ci
Nie.
<laughs>
chodzi.
No to zaraz się dowiesz. O kurde, dobra, ale mnie wydupiło. Panowie, rozkładam ramiona, jestem samolotem.
Jezu, myślałem, że powiesz coś innego. <laughs> O nie. Stop. Don't. Panowie, rozkładam. O nie.
A może na samolocie dymić mi nie będzie tak.
<laughs> Może jak będziesz miał kolejną transformację.
A, bo tutaj widzę, że diesel dobry, bez kitu.
Ej, nie, naprawdę fajnie to wygląda, szczególnie z lotu samolotowego. To jest naprawdę długa mapa, taka schodowa, z jakimiś po prostu mniejszymi czy większymi dodatkami.
O, samolot.
Bez kitu.
Gdzie mam? O, tu.
Jadę jak Superman. Uuu.
Lecę jak Superman.
No masakra.
Jak Sylwester ty to zrobiłeś?
W jakim kawałku to było?
No jak mam zrobić?
Szybko.
Ich troje. Kappa.
Tak, dokładnie tak, Bartek.
<laughs>
Wygrywasz uścisk dłoni prezesa.
Nic!
Nie chcę
Talon.
Gratuluję.
swojego odcisku dłoni.
Ale to, czy ja powiedziałem, że ja jestem prezesem? Prezesa Sheparda.
Łe, to jeszcze gorzej.
No właśnie.
Także zaczynamy ocenę. Bartek, jaką dajesz ocenę tej mapie?
8,5, bardzo fajna mapka.
Okej, dalej. Shepard, jaką dajesz ocenę tej mapie?
8.
Sylwester, jaką dajesz ocenę tej mapie?
Ja to bym się, powiem ci, mordo, teraz wstrzymał trochę, bo ja tak naprawdę nie miałem okazji normalnie przejechać na tej mapie. Mapa ogólnie fajnie wyglądała, wszystko spoko, no ale... No ja nie widziałem nic na tej mapie za bardzo przez ten dym, no.
Okej. Ja bym tej mapie dał tak z 7,5 Pół albo 8. Chodzi mi o to, żeby to było.
Mi to GTA wyjaśni.
Ta mapa była lepsza niż poprzednie mapy, ale gorsza, jeżeli chodzi o całe założenia, czy wszystko kompozycyjnie, niż mapy od tego pierwszego twórcy. Więc takie 7,5 czy 8 z minusem lekkim, ale naprawdę fajne. Fajny pomysł, fajne ułożenia, kilka rzeczy było wrzuconych takich, żeby było po prostu.
Tylko z maszynami.
No ale było całkiem, całkiem przyjemnie.
O Jezu!
Sylwester, co ty wziąłeś za samochód?
<laughs>
Co on
Nie wiem, jakieś auto.
I znowu nie ocenisz mapy dobrze.
tam wziął?
I znowu nie ocenisz mapy.
I znowu nie ocenisz dobrze mapy, Sylwester, no wziąłbyś te same samochody co my, a nie. Ogólnie my jedziemy przerobionymi, proszę państwa, T2S-a.
No.
A Sylwester, czym ty jedziesz? Pochwal się.
Nie wiem nawet, jak to auto się nazywa.
Pod zetką masz.
Pod zetką masz, no.
A nie ma.
Nie mam napisane.
O nie.
Teraz nie ma napisane.
Uwaga, mam pęd!
I polecieli.
<laughs>
Ale dam radę, to jest podobne do T20, powiem wam.
Mówiłem, że mam pęd.
No to git.
To jest podobne do 20, a skąd ty wiesz?
Mam pęd.
Bo wygląda podobnie, no.
No Jezus Maria, Bartek.
No, no!
No co? Próbuję mapę.
Chociaż tutaj
Człowiek chce sobie na spokojnie tu wjechać, a ten się pcha.
na wallride'zie ciśnie pod górę.
Na W, kurde, na W, ty. No dobra.
Fuck. T20 by to
Dobra,
Ja tu chcę na
zrobił już.
jedźcie, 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 jedźcie.
spokojnie, chciałem sobie wjechać na to, kurnia.
Jedźcie panowie, jedźcie panowie! Jedźcie panowie, jedźcie!
Ja, o fuck.
Jedźcie, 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 panowie.
O! O! Przepraszam, przepraszam!
Dobra.
Ale mi zapakował.
Jedziesz, Sylo. Uwaga!
A, to jest to, dobra.
A jedziesz, Pietrek jeszcze.
Dobra, ja jadę pierwszy.
No mi tu mocy brakuje.
<laughs> Dobra, jadę.
Ja się muszę rozpędzić bardziej.
Nie, tu nie powinno ci brakować mocy. Nawet takim samochodem powinieneś dać
Tak.
Muszę się bardziej rozpędzić, przed chwilą mi...
radę to kółeczko zrobić.
Nie, to easy, easy.
A dobra, tu już idzie, dobra.
No, no, no.
No.
A.
Rozpędzić się troszkę trzeba było.
Shifta tam naciśnij albo coś i powinno ci
No, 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 no.
Czy to jest ta mapa, która...
przyciągnąć go.
A nie.
Jeszcze nie.
Jeszcze nie.
To jest jedna z tych map, co raczej nie powinno być chyba problemu ze zrobieniem jej.
No takie powinny być spoko, tak?
O, wallride.
To znaczy, czekaj, bo nie wiem, czy to jest ta mapa, gdzie był jeden problem, czy żadnego nie było problemu. Nie mam pojęcia teraz. Nie powiem ci, nie odpowiem ci na to pytanie.
Zobaczymy, czy będzie problem innym samochodem, czy da się przejechać też tą mapę.
Przejedźmy. Dokładnie. Przejedźmy tę mapę, zobaczymy, jak będzie działała.
Ale tam było recommended T20, także to ostrzegł cię, wiesz, lojalny taki.
Tak, tak, tak.
No to ja.
Dokładnie, rekomendowana. Na razie jest przyjemna.
To jest już twoja głupota albo, wiesz,
Na razie jest
Nie, mało czasu
gapa.
przyjemna, nie widzę większych problemów.
było, a szukałem samochodu i... Na sułtanie miałem,
O, ej,
Ja pierdzielę,
to
ej, te spiralki jak tu ładnie są zrobione, wow,
waliłem się.
No, spiralki są właśnie dobrze zrobione, tak jak u tego pierwszego twórcy.
nice. Bardzo ładnie. Bardzo ładne, tak, bardzo ładne, podoba mi się to.
No.
I też takie połączenie tych spiralek takich nie poziomych, tylko takich pod kątem.
Ja pierdyle.
Ładne, fajne, podoba
Coś ty
Czekaj, bo na tej
mi się.
zrobił, Bałtek?
dużej gubię opony.
No, wallride. Wydupia.
<laughs> Ten wallride, z tego co pamiętam, on jest po prostu tak zrobiony, że trzeba chyba powoli po nim trochę puścić gaz.
Wallride w dupie. Odpuścić gaz widzę. Tak, gaz trzeba odpuścić.
Trzeba trochę puścić gaz.
Nie mam tego słowa.
Są jakieś drobne niedoróbki, z tego co widzę, bo jest tu trochę elementów takich wystających tam, gdzie nie powinny
Pełna moc!
Pełna moc! I lecimy do przodu!
wystawać, ale nie przeszkadza to aż tak póki co w robieniu
No i poleciałem do przodu.
Dobra, na tej dużej ściance pierwszym
mapy.
Ej!
podjeździe koła mi się odrywają i nie mogę przejechać tego.
Fajne. Tutaj te podbitki, no tylko to jest niedokładnie jakby zrobione, jakby ktoś tak po prostu pierdzielnął.
Dobra, teraz tak. Ale na razie działa, także nawet jak jest niedokładnie, to póki co działa.
Tak.
To wiesz, tam będzie jakiś -1 za te niedokładne rzeczy, ale póki co jest git.
Nie, tutaj.
Okej. Co dalej? Gdzie dalej mam zjechać? Tu, jak rozumiem. Okej.
O, stój! Wow.
Dobra, teraz mi się koła nie oderwały.
O, dobra, to jest ten moment, w którym wiem, że będziemy za szybko jechali. Przynajmniej takie miałem spostrzeżenie wcześniej, że to jest zdecydowanie za szybko.
Ho, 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 ho.
Tu trzeba zwolnić.
O no.
Tu trzeba zwolnić.
<laughs> O, tak.
Wiesz, masz mapę, na której jedziesz, trzymasz W cały czas. To jest to, bo jasne, mógł ktoś mieć w założeniu, że coś takiego, bo to dużo osób pisało o tym, no ale ktoś może miał w założeniu, żebyś ty zwolnił.
To trzeba napisać na przykład.
Spoko, ale jeżeli jest cała mapa tworzona w ten sposób, że trzymasz W i przechodzisz ją po prostu, przede wszystkim za pierwszym razem, to nagle, gdy nie możesz tego gdy nie masz tego kliknąć i nie jest to w jakiś sposób zaznaczone, to znaczy, że przynajmniej to daje taki odzew, jakby mapa była nieprzemyślana, czy ten punkt był nieprzemyślany.
O. Nie wiem, na koniec jakiś spowalniacza albo jakieś wykrzykniki, slow down, coś takiego, nie wiem.
Dokładnie, no.
A tu nic nie ma, po prostu jedziesz tak, o, hehe.
Jedziesz i nie domyślasz się tego za pierwszym razem, więc nie jest to taka wtedy super przyjemna.
O.
Jasne, że może miał coś takiego, miał taki zamiar coś takiego zrobić, ale jeżeli nigdzie wcześniej nie było informacji o tym i całą mapę przechodzisz w jednym stylu i nagle masz coś takiego, to jednak nie jest to dla nas przynajmniej dobre. Nie jest to na plus.
Mordziaty, mordziaty, nie odrywaj kół od tego, proszę.
Okej, dobra, nie odrywam, nie odrywam,
Tam wolno, tam wolno jedź.
Nie odrywaj, nie odrywaj.
spokojnie. Nie odrywam. O nie!
Nie odrywaj nosa.
Co to jest?
Nie rób takiej miny.
Rozśpiewany odcinek.
Okej. Nie wiem, to chyba nie był taki motyw na zrobienie tego. <laughs> Ale zrobię to tak. Skoro mogę.
A co?
Aha, za szybko lecę.
No, tak, Sylwester, przepraszam, Bartek.
Skoro mogę, to tego użyję.
A.
To mogło być lepiej zrobione, wydaje mi się, bo z tym też miałem problem, jak jechałem samemu, że bardzo często to wywalało i nie wrzucało nas
Za
Oj, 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 no, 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 tutaj takie bardzo mocno nieidealne, dobra,
idealnie na ten przelot.
Uuu!
zrobione.
Shepard doleciał,
Okej.
Za szybko.
Bartek jest tutaj. Tu jest za szybko, nie, Bartek?
Ja już mam ocenę.
Tak.
Ja już mam ocenę.
Trzeba wolniej.
Ta wypadłem za tej rury sobie.
Sylwester, jesteś gdzieś blisko mety?
No do Bartka byłem.
A, okej. No, tutaj trzeba właśnie spowolnić. Mówię, nawet danie takich znaczków, spowolnij, slow down, to naprawdę dużo daje.
No.
Bo to coś świadczy jednak, że jeżeli macie mapę szybko przejść, to wiecie, że teraz macie troszeczkę spowolnić.
To znaczy, że wtedy... To znaczy, że wtedy gracz nie pomyślał, a nie, że twórca nie pomyślał jakby jak to zrobić, no.
No. <clears throat>
No. Dobra, szybka ocena, proszę państwa.
A to przy mecie byłem, to spoko.
Sylwester pierwszy.
A siódemeczka.
A robiłeś innym samochodem też, nie?
No tak, ale fajnie się jechało. Całkiem spoko.
Shepard?
9, po pół punkta za niedokładne zrobienie i pół punkta za nie danie tych znaków.
Bartek?
Siódemka.
Ja daję takie znowu coś koło tej ósemki. Właśnie, jest to mapa bardzo dobra, ale ma te niedoróbki po prostu, więc ani dziewiątki nie mógłbym wystawić, ani dziesiątki. Dziewiątka, dziesiątka to są na takie mapy, które po prostu pięknie wyglądają. Na F1 by wyglądały mega świetnie, czyli tak jak te boltowe, a przy okazji są mega intuicyjne, czyli robimy albo jedziemy je po prostu wszystko po kolei robimy właśnie za pierwszym, drugim podejściem tak, że domyślamy się wszystkiego i tego typu rzeczy musiałyby być, żeby właśnie było albo 9, albo 10, ale to jest dalej bardzo dobra mapa.
O, skill test, jak fajnie.